Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. No jak widzicie, jestem w aucie, czyli wracam z pracy, czyli będzie pogadanka. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o swoich wspomnieniach związanych z rodzicami, moimi i rodzicami moich dwóch kumpli. No z czasów, kiedy byliśmy w podstawówce i w pierwszych, w pierwszych klasach liceum, a konkretnie o stosunku tych, tychże rodziców do komputerów, do grania, jak, jak to wtedy wyglądało na, na tych konkretnych przykładach. Bo teraz wiadomo, duża część rodziców gani strasznie dzieci za to, że siedzą przed komputerem, z tabletem, z komórką, e, nazywają to złem i w ogóle, i w ogóle. Ja się z tym nie zgadzam, bo uważam, że jeżeli dzieci e, mają odrobione lekcje, obowiązki domowe są zrobione, pogoda jest do dupy, nie idą na podwórko, to czemu nie mają sobie pograć? E, ja na jakiegoś psychopatycznego mordercę po graniu w Duke'a i Quake'a nie wyrosłem, także chyba moje, moje, moje dzieci też nie wyrosną. No ale wracając do tematu. Jak już miałem atarynkę w domu, no to wiadomo, grało się non-stop albo pisało programy. I któregoś razu, kiedy właśnie sobie grałem, joystick gdzieś tam był przylepiony do szyby, ciupałem, w drzwiach mojego pokoju pojawił się mój tata. No i zaczął tak się mi przyglądać. No i po chwili mnie to tak zirytowało troszeczkę. No i zapytałem się taty, no co chce? Grzecznie oczywiście. No i tata odpowiedział, że nic, nic, ale, ale kiedy kończę? No to taka pierwsza myśl, jak się pojawiła, że już się chyba jakieś wąty pojawią u mojego taty, czemu tyle siedzę na komputerze. Ja powiedziałem, no nie wiem, jak chcesz, to mogę już skończyć. Nie, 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 spokojnie, tata powiedział, graj sobie. Następnego dnia się sytuacja powtórzyła, znowu zapytałem tatę. No i powiedziałem, no tato, o co ci konkretnie chodzi? Mam już wyłączyć, za dużo gram? A on mówi, nie, wiesz co, bo ja bym też chciał zagrać. Mnie to, mnie to zszokowało. No i zapytałem tatę, w co by chciał zagrać? Mówię, no to siadaj, no graj. Coś tam było puszczone na ekranie. A tata mówi, nie, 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 ja bym chciał zagrać w te samolociki, żebyś mi pokazał i nauczył. No to parę sekund zajęło, zanim zatrybiłem, że te samolociki to jest River Raid. No to szybciutko odpaliłem River Raid'a z dyskietki. Tata zasiadł, przeszedł no, szybkie, szybkie szkolenie pilota, myśliwca. No i tam już po chwili sobie, sobie ciupał, ginął oczywiście co chwilę. To było jego pierwsze, pierwsze takie w ogóle, pierwsza styczność z joystickiem, więc no to jest tak jak mojej mamie dałem swego czasu myszkę, no to też ją tak pchała palcem jak na jakichś memach. Tak samo wtedy tata z tym joyem to też jeszcze do końca tak nie trybił przez pierwsze minuty, że do przodu to jest, nie wiem, w górę i, i tego typu sprawy. No i sytuacja zaczęła się cyklicznie powtarzać. E, zawsze wieczorem, kiedy no ja już długo siedziałem na komputerze, tata wiedział, że za niedługo się będę zbierał do, do spania, do mycia wcześniej, no to już się pojawiał w drzwiach, ja już go nie pytałem, o co chodzi, kończyłem to, co, to, co robiłem, no i tata siadał do, do samolocika, no i ciupał. No i powiem Wam, że z czasem e, naprawdę zrobił się niezły. Tyle, tyle godzin, co on łącznie spędził przy tym River Raidzie, sprawiło, że autentycznie był dużo lepszy ode mnie.
No wynikało to z faktu, że mój tata grał tylko i wyłącznie w River Raid'a, ja grałem w inne gierki, więc nie mogłem tak szlifować swojego skilla, a tata to robił i naprawdę wyniki były konkretne. Któregoś dnia wróciłem ze szkoły, bo już nauczyłem też tatę, jak tego, te samolociki sobie odpalić. No, często zostawiałem dyskietkę włożoną, tłumaczyłem, które guziki, jak włączyć, co nacisnąć. Tata sobie już to zaczął sam ogarniać. No i któregoś dnia wracam ze szkoły, rozbieram się, wchodzę do pokoju, a tam mój tata stoi przy biurku nad komputerem, a na fotelu siedzi moja mama i gra w samolociki. No i później to już było takim standardzikiem u nich. No mama nie była tak dobra jak tata, ale mój tata był naprawdę, naprawdę mistrzem świata. No i u mnie to wyglądało tak. Natomiast u mojego kumpla Czesia, trochę w późniejszym okresie, już przy pierwszym, pierwszym pececie, no było to w zupełnie inną stronę. E, Wiadomo, mieliśmy sieć osiedlową, często też się odwiedzaliśmy, żeby tam coś poustawiać, coś zrobić, może wspólnie zagrać w coś, nie po sieci konkretnie, ale w jakieś inne gierki. No i zszedłem z jedenastego piętra na piąte do Czesia, pukam, Czesiu mnie wpuszcza, ale mina już taka grobowa. No i mówię, no Czesiu, co, porobimy coś razem na kompie? On mówi, no nie wiem, nie wiem, ale wpuścił mnie do domu. Weszliśmy do pokoju i okazało się, przy, że przy jego komputerze, też jakieś tam wtedy cztery osiem sześć, siedzi jego tata i gra w Pinball Fantasies albo Pinball Dreams, któregoś z pinballi. No i Czesiu tak grzecznie, ale widać, że zrezygnowany był strasznie, zapytał tatę, czy tato już skończyłbyś już, bo przyszedł kolega, my chcieliśmy coś porobić. I jego ojciec autentycznie z wielkim pyskiem i, i awanturą okropną, że e, mamy sobie iść, że teraz on korzysta z komputera, on teraz gra, e, masz się uczyć, e, a kolega jak nie chce ci towarzyszyć, niech idzie do domu. No to było, to było masakrystyczne wtedy <laughs> dla mnie przeżycie. No i ta sytuacja już się przy mnie nie powtórzyła, bo już sobie tak jak, że tak powiem, odpuściłem trochę Czesia i chodzenie do niego, ale z tego, co gdzieś tam pisaliśmy na pony czacie sobie, no to nieraz było, że Czesiu wpisywał, że chłopaki, kończę grać tam w Duke'a czy w Diablo, bo tata przyszedł i chce grać w pinballe. Także tam było zupełnie odwrotnie. Rodzic nie pytał, czy może zagrać, nie czekał cierpliwie, nie przekładał czasami na następny dzień, tylko po prostu wyganiał Czesia i, i brał się za ciupanie. I jedno trzeba przyznać temu, temu tacie, że wyniki, które tam kręcił, zresztą to jest ten tata, o którym mówiłem, że kiedyś go pociulałem, jak sobie edytorem plikowym zmieniłem wynik w pinballu, ale to jest ten tata, który trzepał niemiłosierne wyniki w pinballach. No gościu był po prostu mistrzem totalnym, nie? Natomiast jeszcze z czasów ośmiobitowych, <laughs> to, to jest chyba, to jest chyba najlepsze. Miałem kumpla na siódmym piętrze, czyli znowu truchcikiem po schodach z jedenastego na siódme. To był kumpel, który w czasie, jak ja miałem atarynkę, miał też, miał, miał też, miał Commodorka C sześćdziesiąt cztery, no i od czasu do czasu schodziłem do niego grać, no Giana Sisters, no bo ja nie miałem.
Był to też gościu, który jako pierwszy w ogóle z moich kumpli miał odtwarzacz V H S, to tak troszeczkę się jeszcze cofnę w, wcześniej, miał odtwarzacz V H S. To był też, e, <laughs> to był też gościu, u którego e, z racji tego, że miał tego V H S-a i z racji, że odkrył e, w domu kryjówkę rodziców, gdzie były pochowane kasety z filmami przyrodniczymi, w których no, dominował ruch posuwisto-zwrotny, tak to nazwijmy. No i któregoś <laughs> razu też tam właśnie wpadłem do Andrzeja, bo nas, bo nas zawołał, było nam chyba, było nas chyba z dziesięciu, rodziców Andrzeja nie było, no i odpalił ten film przyrodniczy. Tylko powiem Wam wtedy, że e, jak to nazwać, nie zrobiło to dla mnie wrażenia z tego względu, że, że tak powiem, no nie mogłem się skupić na tym obrazie i dźwięku, bo cały czas byłem zestresowany, że rodzice Andrzeja wrócą, że dowiedzą się moi rodzice i będzie haja niesamowita. No nieważne, dobra, bo odbiegam od tematu. E, któregoś razu poszedłem pos-, pograć w dżankę do, do Andrzeja. On miał jeszcze dwóch braci, młodszego Michała, starszego Tomka. No i Andrzej mnie wpuścił, ale mówi, że, że musimy poczekać, bo tata gra. Czyli podobna sytuacja jak u Czesia, tata grał, ale tam nie było problemu. No tata powiedział Andrzejowi, że zaraz skończy, jak przyjdą koledzy, to, to nas puści. Weszliśmy do, do pokoju, gdzie ten, do salonu, gdzie, gdzie ten ojciec grał, siedział przed telewizorem i przeżyłem wtedy szok. Szok taki potrójny chyba właściwie. Zobaczyłem pana tatę siedzącego przed telewizorem, dużym jak na tamte czasy, chyba dwadzieścia jeden cali, trzymającego joystick. A na ekranie, na ekranie telewizora był taki podział na takich pięć czy sześć sekcji, takich kwadracików i w tych sekcjach pierwsze były wypełnione, no nazwijmy to scenką z, filmu, z filmów przyrodniczych, tylko taką zatrzymaną, a w ostatnim okienku była scena również z filmów przyrodniczych, w której ruch posuwisto-zwrotny był robiony przez kilka osób. A całość zabawy <laughs> sprowadzała się do tego, że pan tata wykonywał joystickiem ruchy takie jak w Decathlonie, a na ekranie te ruchy były przekładane właśnie na czynność fizjologiczną. <laughs> Fizjologiczną, fizyczną. No, czynność fizyczną. No i byłem w szoku, że, że tata gra w coś takiego. To był pierwszy szok. Drugi szok był taki, że kurde, że istnieją takie gry, bo nie miałem o tym pojęcia. Nomen omen, później jak byłem na, na giełdzie, to zapytałem dyskretnie pana, mojego dystrybutora oprogramowania, <laughs> czy, czy ma coś takiego na Atari. Nie było. A trzeci szok był taki, że młodszy brat o trzy cztery lata od Andrzeja był w tym pokoju, siedział na kanapie i patrzył na ekran telewizora, jak tata gra. No dla mnie masakra. Dla mnie masakra. Także tak, takie, takie są moje wspomnienia z, z rodzicami i, i, i komputerami i grami. Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wyglądało, czy Wasi rodzice też grali na kompie, czy to wyglądało bardziej jak u Czesia, że była dominacja rodzica, czy, czy, czy tak jak może u mnie. Dajcie znać, czy za, za bajtla graliście w gierki przyrodnicze. Czekam na Wasze komentarze i na razie.